Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film i dla tych, którzy długo już oglądają ten kanał, to chyba już wiecie, o, co oznacza to koło, więc ja oczywiście je klikam. Wprowadziłem kilka zmian ze względu na to, że Age of History trzy ma trochę inne kraje. I będzie Szwecja, proszę bardzo. Ciekawe, więc oczywiście bierzemy Szwecję. Tutaj mam Szwecję. I co? I będziemy mieli dwa państwa sąsiedzkie, z którymi będę musiał ogarnąć relacje. Okej. Nie jest źle. Bardzo się bałem, że mi się trafi państwo typu <clears throat> San Marino, które jest spłukane. Całe szczęście trafiła mi się Szwecja. Więc oczywiście poprawię sobie relacje z tymi dwoma państwami. I co? Pierwsze co zrobię, to z budżetem się zabawię. Na badania większe i na wojsko mniejsze, bo wojsko tam... Kij w wojsko. I co? Pierwsze co bym zrobił, to postawiłbym kilka budynków, żeby mieć dziedzi... badania, badania. Więc wezmę uniwersytet czy aka- akademię. W Sztokholmie postawię i tutaj gdzieś. Dobra. I poza tym wydajność podatkową ja tak ogram, yy, bo średnio jeszcze umiem tą grę. Więc też się nie zdziwcie, jak będę popełniać w waszych przynajmniej oczach, dla tych co grają, jakieś błędy. Nie zdziwię się, jeśli ktoś mi napisze, że głupio robię. Bo spodziewam się, że jednak robię głupio. No ale mam nadzieję, mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali. Trochę. Chociaż, proszę. I zrozumiecie, że jeszcze tej gry nie ogarniam. Przynajmniej na to liczę. No i co? Ja oczywiście wystartuję. Już. Poprawianie i poprawianie. Czyli z Finlandią będę się lubić i z Norwegią będę się lubić, tak? Niby jestem najpotężniejszy z nich, nie? Ale... <laughs> Kurde, no tu granice z Rosją. Nie chcę mieć granicy z Rosją. Rosja ma na mnie wywalone. Też poprawię relacje. Przydałoby się nie mieć z nimi wojny żadnej. Przynajmniej teraz. <laughs> No ale dobra, Szwecji się nie spodziewałem. Cieszę się, że jest coś jednak lepszego niż jakiś zadupia.
Okej. Nie wiem, czy Finlandii od razu do sojuszu nie wezmę. A, wynik minus dwa. Dzięki, chłopaki. Sojusz na plus. Zaakceptowany. No i bardzo dobrze. Jestem w sojuszu. Uff. Dobra. Formowalne cywilizacje. Unia Europejska. O proszę, Unia Europejska istnieje. Mogę zrobić Unię Europejską. Zaktualizowaną, bo nie ma Wielkiej Brytanii. Hmm. No i jeszcze wam przedstawię. Wiem, na razie nie podbijam nic. Ale chcę wam przedstawić mapę, żebyś yy, ten, żeby pokazać różnicę. Macie na przykład Antarktydę. Antarktykę. Pingwin. Nieważne. To naprawdę nie jest ważne. Ale macie na przykład też yy, z tych państw Naddniestrze i Krym. Co też yy, ja je tam uwzględniłem w Kole Fortuny oczywiście. Ale wypadło co wypadło, tak? Większe państwo jednak to dobrze. Bardzo się cieszę. Jak Niemcy... Niemcy mają na mnie też obojętne. To dobrze. Bardzo dobrze. Więc ja sobie zaatakuję coś już, żeby było przynajmniej coś do podbijania. Boże, jak to się rekrutowało, tak. Mm, no, jeszcze tej gry nie ogarniam do końca. Więc będę robił jakieś głupoty, to na pewno. Dobra. Nie mam z kimś wojny, mam nadzieję. Rumunia mnie nie lubi. Niech mnie nie lubi. Nie interesuje mnie to. Eee, dobra, ja was chłopaki do Sztokholmu wszystkich poproszę. Jest dobrze. I łączymy jednostki. I mamy trzydzieści już. Jest dobrze. Jest dobrze. trzydzieści armii plus jedenaście, Boże. Wpływ z podatków, ekonomia, podatki. Poziom opodatkowania. Uuu.
Nie wziąłem rady. Głupio. Doradca. Mm, czas budowy, utrzymanie prowincji. Zwiększenie zasobów ludzkich. Ciebie. Produkcja, konwersja religii. Produkcja, podniesienie. Wydajność, konwersja religii. Was poproszę, ciebie. Nie wiem, czym jest ta konwersja religii, ale wezmę. Utrzymanie, prędkość ruchu, atak, efektywność oblężenia. Utrzymanie armii. Albo atak. Nie mam generałów, nie. Dobra. Pewnie głupio zrobiłem, wybierając któregoś z nich. No. Niestety, przepraszam. Dobra. Was tylko pytanie, czy Danię chce. Bo Dania może być silna dość. Niemcy, Niemcy mają plus trzy do mnie. Okej. To ja was, chłopaki, tu poproszę na granicę już. Ty. No. Dobra. I mamy tak, zasoby. Nie zasoby. Pierwsza linia flanki. Ojejku. Dobra. Jeszcze was. Ta. Okej. Teraz pytanie. Czy ja chcę się zajmować Danią? Lubicie mnie? Mm, nie lubią mnie, oczywiście, że nie. Hmm. Czy ja ich chcę atakować? Może najpierw Wyspy Owcze. Ja chcę wam najpierw pokazać, jak dokładnie wygląda wojna. Więc... Gdzie ty idziesz? Tu. Dziękuję. Dobra, zapraszam tutaj. Moja droga armio.
Dobra. Więc zniewagi, bo trzeba mieć minus trzydzieści relacji, żeby w ogóle wypowiedzieć wojnę. To jest też ważna rzecz. Więc ja tą wojnę wypowiem. I od razu do okupowania was. Wbijamy się, ale jesteśmy na tyle silni, że oczywiście nie przegramy tego, nie ma szans. Koniec. Koniec. Torshawn. Żądania. Dobra, jedna prowincja. Bo teraz czekajcie, bo nie wiem, co ja zrobiłem. Jeszcze raz. Postaw żądania. Was. Egzekwujemy i potwierdzamy. I mamy pierwszą prowincję zdobytą. No i tak to mniej więcej wygląda po całej linii. Dobra, wydajność opodatkowania. Bo z opodatkowania największe przychody mamy. Dobra. Przynajmniej nie laguje, tak? Jak w The Long Drive'ie. To jest plus. Dobra, Norwegia, Norwegia mnie lubi. To jest moje. I tu mamy moje. Dobra. Teraz tak, Dania może być specyficzna do podboju. Nie wiem, czy chcę na pewno. Nie wiem, czy bym nie szedł na razie pod rozwój. Poprawię z nimi relacje. Okej. Infrastruktura. Nie infrastruktura. Nie interesuje mnie to. Budynki. Bo w te trzy rzeczy jeszcze nie umiem w nie iść. W ogóle rząd. Nie ma szans. Lokalna wydajność poparcia podatkowe niech będzie. Dobra. Mam nadzieję, że nie mam z kim. Dobra. O kurde, jak mnie Rosja lubi. Wy co macie ze sobą? Pakt obronny, no nieźle.
Naprawdę? Jejku. Właśnie, bo to też jest ważne. Trzeba patrzeć, z kim kto ma sojusz. Kurde, Dania ma z Belgią sojusz. Sojusze się... Nie wiem, jak to w tej grze działa dokładnie, ale sojusze chyba się rozpadają po upadzie, y, po śmierci przywódcy. Chyba. Bo ja nie wiem. Dobra. Dobra, chłopaki. Prawo, ekonomia, info... Yy... Dobra. Wy jesteście tańsi. Ujdzie. Dobra. Rekrutujemy. Łączymy. I wysyłamy was tutaj. Dobra. Przypłynęli. Dobra. A my mamy jakie reakcje? Relacje. Jaki to ma sens, że muszą być złe relacje? No. Dobra. Podziel na pół. I was tak. Poproszę do oblężenia tych pięciu prowincji. A was poproszę do oblężenia tych pięciu prowincji. Albo czterech. Dobra. Wy. T trzy. Dobra. Okej. Okay. Um, łączymy. Odsyłamy z powrotem na granicę z Danią, bo jestem bardzo niepewnie nastawiony do nich. Okej. I teraz tak, jak to chcę zrobić? W stanie wojny. Stawiamy żądania. Wezmę, nie wiem, czy chcę wszystkie, bo to agresywna ekspansja. To jest do koalicji.
Chcę reparację. siedemdziesiąt pięć. Konwersja religii. Zmianę rządu chcę. I, i tyle chyba. No. I tyle. Zabrałem im wszystkie dobre prowincje. Egzekwujemy żądania. Dobrze. Dzięki, chłopaki. Yy, yy, kurde, nie tu. Yy, ojejku. Tutaj. Dobra. Oni się wrócą. Ja w tym czasie y, budynki postawię. Albo wydajność podatkową zwiększę. Może jakieś lepsze prowincje. Dobra. O, choroba, no cudownie. Elegancko. Dobra, Estonia mnie... Uuu. Estonia mnie nie lubi. <clears throat> I Łotwa. Finowie się z nimi lubią? Nie lubią. Mhm. Ty to ja mogę was ogarnąć w sumie. Ja nie wiem, czy tego nie zrobię. Dobra. No nie no. I tak irytuje, bo na cały ekran się wywala. Okej. I nie wiem, czy nie wypowiem wam wojny. Wypowiedz wojnę z Finlandią. O, łatwo. No. Estonia, dobra, jest git. A bo oni w ogóle mają wojnę. Chłopaki, co wy robicie? Podziel na pół. Wy zajmijcie te wyspy. Okej. Okay. Złącz.
Okej. O kurde. Do okupacji. O te wszystkie. Tyle? O, to nie jest moje. Okej. Czyli to by... O matko. A, dobra. Jest dobrze. Yy, czyli tak. Yy, wojnę. Ogarniamy już. Stawiamy żądania. Ja chcę tak. Ja chcę... To ma być moje. Okej. I reparacje wojenne, bo tak. I w sumie chyba tyle. Chociaż poczekajcie. Populację, ekonomię. A populację tutaj jaką macie? Uuu. Dobra. Takich prowincji nie mogę przepuścić. No coś takiego chyba by mogło być. No. Ta, bo Finlandia niech też coś ma. Egzekwujemy, potwierdzamy. Dziękuję. Dobra. Ale będę nielubiany. Białoruś jak się rozrosła ładnie. Niby mnie nie lubi ta Estonia, ale co im to da? Poprawię z nimi relacje. Z wami też. Wy mnie lubicie, to spoko. Nie, ale ładnie się rozrosłem. Nie, mam wrażenie, że w tej grze akurat, przynajmniej podbijając takie państwa, łatwiej jest, zdecydowanie łatwiej i szybciej niż w Age'u dwójce. Takie mam wrażenie. Słowacja, co wam się stało? O boje. Ojejku. Już niektórzy się władcy pozmieniali. Dalej w sojuszu z Belgią. Dobra. A wyślę szpiega. Nie wiem, co dają szpiegowie, więc... <laughs> Dobra.
Dobra. Ukończono i co się stało? Nic się nie stało. Aha. Hmm. To co mi to dało? Nic. Mhm. Ciekawe. Ojejku, jejku, jejku. To średnio. Dobra, wy mnie nie lubicie, ale mnie to nie interesuje. Rosja mnie lubi, to bez sensu, w sumie nie da, nie zabierałem im. To jeszcze raz poproszę was. W trzydziestym dziewiątym dopiero? A przepraszam bardzo, z jakiej tej? Nie, no to za długo. E, bez przesady. Z kim wy się bijecie? Z Mołdawią. O, czego Rosja się bije z jakąś Mołdawią? O co chodzi? Nie ma. Nie ma sensu się tu wbijać. Norwegii nie atakuje, bo nie chce. Tym bardziej, że oni pewnie jakiegoś sojusznika mają. Nie takiego byle jakiego. W czterdziestym dziewiątym wygasa nam sojusz. Czyli sojuszy nie po śmierci władcy, tylko jak wygaśnie. A w czterdziestym ósmym Danii wygasa sojusz. Bardzo dobrze. Bardzo mnie to cieszy. O.
No ale dobra. Armia doszła, doszła. Więc cóż, ja wam, jak na ten film, dziękuję za oglądanie. Jeżeli popełniałem jakieś błędy, a na pewno to zrobiłem, możecie mi napisać. Ja te komentarze czytam. Oczywiście nie zdziwię się, jeżeli ty, y, nic na przykład nie będzie na temat, albo po prostu mało osób obejrzy, ze względu oczywiście na czas, który teraz mamy. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i wesołych świąt wam życzę. No i cóż, miłego przy okazji dnia. Pa, pa.